Tu jest podobno jakieś nawiązanie do mnie.
Ta, ta. Ej ty, 15 września wróciłem do gry. Byli za mną moi ludzie, a hejterom chuje w ryj. Robię dalej to, co robię, bo wychodzi mi to dobrze. No a przy okazji w ludzi twarzach widzę martwy portret. Na mój temat długo skurwysyny wygdywali brednie i nie zdają sobie sprawy, że to było nieodpowiednie. Mnie zdradzili pseudo przyjaciele Palasite i Boxdel. Cierpliwie poczekam, bo życie
O kurde, chyba trzeba odpowiedzieć. Odpowiadamy? Odpowiadamy? Odpowiadamy na dniach?
za to im wsadzi kosę. Była beka, śmieszne telefony, no i biwak. Przy dawanej wam rozrywce popijałem sobie piwka. Każdy z was wtedy pisał na czacie XD, a teraz 80% opuściło mnie. Ja nie będę się użalał, bo wbiłem już dawno chuja w to, co inni pisali. Zrozumiałem swoje błędy, ziom. Popełniłem błędy, co? Zamknij swoją mordę, ha? Zakończony etap w życiu,
Ja bym sobie nagrał taką całą prawdę, którą nie powiedziałem, wiesz?
zaczynamy nowy rok. Prawda jest taka, że społeczeństwo jest
Której nikt nie powiedział, ale chyba odpowiem.
chore, każdy by sprzedał brata za mały donate worek. Ciężar na moich barkach niosę przez całe życie.
Wysłał 10 KP za pytanie, jak kupię bilet na konferencję, to jak przyjedziesz do Lublina?
Fikcją jest rzeczywistość, nierzeczywistość jest fikcją. Prawda jest taka, że
Dzięki, byku. Ja kupię bilet na konferencję. Tak, no to wpadniesz, normalnie wchodzisz wtedy.
społeczeństwo jest chore, każdy by sprzedał brata za mały donate worek. Ciężar na moich barkach niosę przez całe życie. Fikcją jest rzeczywistość, nierzeczywistość jest fikcją. Dobra, teraz temat tych trzynastolatek. Wszystko było beką, inaczej mówią widzowie od 500 plus matek. Było dużo w górę łapek, dużo widzów, stać na opłaty, no i chatę. Więc nie pierdol mi tu, że ja jestem jakiś inny. Każdy, kto pisał na czacie, jest równie współwinny. No i kiedyś byłem wzorem, teraz jestem w necie gnojem. A to wszystko, bo zrobiliście mi we łbie paranoję. Inni youtuberzy kiedyś robili złe rzeczy i nikt nie pokarał każdego z nich. Ty uwierz, wszystkich po kolei teraz wsadziłbym do pizdy. Tylko czemu za nich na mnie pozostały rany, blizny? Mimo wszystko rozumiem teraz tą całą zawiść ludzką, że za woreczek fejmu zabiłby, popijając wódką. Myślisz, że tylko ja robiłem to dla atencji? Przypominam, Machon zarywał do 13-letniej dupencji. Prawda jest taka, że społeczeństwo jest chore. Każdy by sprzedał brata za mały donate worek. Ciężar na moich barkach niosę przez całe życie. Fikcją jest rzeczywistość, nierzeczywistość jest fikcją. Prawda jest taka, że społeczeństwo jest chore. Każdy by sprzedał brata za mały donate worek. Ciężar na moich barkach niosę przez całe życie. Fikcją jest rzeczywistość, nierzeczywistość jest fikcją.
Teraz cisza zakładana na szyję jest lina. Zapamiętaj jedno, ziomek, ja nigdy nie zapominam. Tym frajerom, co do mnie odwrócili się plecami, zawsze jest środkowy palec, a za mną jest wuchta wiary. Gdy pomyślę o tym, powiem, że same wariaty, no bo zakręconą bekę chcieli mnie wsadzić za kraty. 15 kilogramów schudłem przez ten cholerny stres. Cały czas byłem z tym sam, no i było trudno, wiesz? No była ciężka bania, tego nie będę kryć. Jakie bzdury o mnie widziałem, to chciałem w ciemności wyć. Ale kogo to obchodzi, z 300 kumpli został jeden, a zapisanie tych bzdur, to co zrobię, nie chcesz wiedzieć. Z czasem powoli wyciągnę od tych ludzi konsekwencje, gwarantuję. Będą większe od moich i miały pierdolnięcie. Całkiem, bracie, dobrze się złożyło, bo mam na to czas i nowe zajęcie, nowe zajęcie. Prawda jest taka, że społeczeństwo jest chore. Każdy by sprzedał brata za mały donate'ów worek. Ciężar na moich barkach niosę przez całe życie. Fikcją jest rzeczywistość, nie rzeczywistość jest fikcją. Prawda jest taka, że społeczeństwo jest chore. Każdy by sprzedał brata za mały donate'ów worek. Ciężar na moich barkach niosę przez całe życie. Fikcją jest rzeczywistość, nie rzeczywistość jest fikcją.
Ale co by nie mówić, to i tak to jest dobre. Wszyscy ludzie mogą hejtować go za nie wiadomo ten, za wszystko i tak dalej. Ale to jest dobre. <clears throat> To było warsztat dobry, nie? I też dużo prawdy nawinął mimo wszystko. Wiem, że niektórzy mogą tutaj pocisnąć, ale rzeczywiście, co by nie było,
Tajfun wysłał 10.00 pln, ale jak bilet do mnie przyjdzie, jak go będę miał.
jest tutaj trochę prawdy. No co by nie było, dobre. Technicznie dobre też. Dawaj beatbox jak za dawnych czasów. <clears throat> Do złego. Nie no, nie mam dzisiaj jakoś kurde tego, motywacji do beatboxu.
Mati wysłał 10.00 pln, odpowiedz dla górala, ale feat ma być z Ziżejem.
O kurde. Filip z Žižejem dlatego? No nie wiem, byku, nie? Nie wiem, czy się Žižej zgodzi na to.